Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Finmex, z tej strony Natalia Bojko, kierownik działu analiz. Zapraszam Was serdecznie do webinarium rynkowego. Myślę, że warto zacząć od kwestii piątkowych odczytów z rynku pracy, dokładnie odczytów N F P, czyli odczytów z sektora pozarolniczego. No i tutaj nie powiedziałabym, że duże zaskoczenie, bo tak jak w piątek sobie mówiliśmy już kilkukrotnie, skoro cały tydzień mieliśmy naprawdę dobre odczyty z rynku pracy, raport A D P wyszedł ok, cotygodniowe zasiłki oraz wnioski dla bezrobotnych też wyszły ok, no to trudno oczekiwać, żeby N F P wyszło gorsze. Co do zasady zwykle jest tak, że wszystkie jakby odczyty z rynku pracy są skorelowane, no ale historia wielokrotnie pokazywała nam, że czasem raport N F P lubił sobie zrobić, że tak powiem, ujemną korelację i odwrotnie wskazać na odczyty. Generalnie patrząc przez pryzmat właśnie tego ostatniego odczytu, gdzie poznaliśmy dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące razem jako taki pełny wynik. Dlaczego rynki zareagowały tak alergicznie? Dlaczego jakby większość kapitału zwróciła się ponownie w kierunku dolara? Odpowiedź jest dosyć prosta. Przede wszystkim konsensus rynkowy zapowiadał dwieście pięćdziesiąt tysięcy jako ten wzrost miejsc w sektorze poza-, pozarolniczym. Natomiast mm, niby poprzedni odczyt był trzysta piętnaście, niby oczekiwaliśmy trochę mniejszego, ale tak czy tak, słuchajcie, rynki, które dostały bardzo solidny odczyt z rynku pracy, który wskazywał na to i wskazuje dalej na to silnie, że Fed ma miejsce do tego, by zacieśniać, by to robić <laughs> bardzo intensywnie i by na tym nie poprzestawać, no był bardzo jasny. Jeżeli spojrzymy sobie na target rate, jak one się zmieniły, czyli słupki, które wyceniają nam szansę na, na podwyżkę. Obecny target rate tutaj macie na górze, to jest między trzysta a trzysta dwadzieścia pięć, to jest w punktach bazowych, także tu powinniśmy postawić przecinek, jeżeli chcemy znać procenty. To powiem Wam, że przemigrowaliśmy do bardzo dużej podwyżki. Zobaczcie, że siedemdziesiąt dwa przecinek osiem procent wycenia na tą chwilę dużo większą podwyżkę, nawet o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, także czwarty raz z rzędu rynki wyceniają dużo większy scenariusz niż, niż ten bazowy zakładany przez Fed. Co prawda miesiąc temu tak nie było, bo rynki były zgodne, siedemdziesiąt pięć zakładały, siedemdziesiąt pięć dał Fed, natomiast na tą chwilę ponownie wyceniają jednak pozycjonowanie się pod większą podwyżkę. Doskonale widzieliśmy to po przecenach dolarowych, znaczy przecenach indeksów w kierunku dolara, przecenach walut w kierunku, w kierunku dolara. Akurat krypto chyba się najmniej przeceniło. No i dzisiaj, czego można było się spodziewać? Otwarcia zgodnego z piątkowym zamknięciem, czyli całkiem, całkiem niskiego dla indeksów. Krypto tylko się obroniło, pospadało o dwa procent, natomiast sesja azjatycka cała upłynęła nam w bardzo kiepskich nastrojach. Dodatkowo na sesji azjatyckiej wyszły jeszcze bardzo słabe dane z chińskiego sektora przemysłowego. Tam P M I spadły o pięć punktów chyba z pięćdziesięciu pięciu z groszami na naprawdę solidne czterdzieści dziewięć, chyba i sześć, także tam spadek był bardzo duży, co ukazuje silne spowolnienie także w gospodarce chińskiej, o czym mówiliśmy wcześniej, że prędzej czy później tam też zobaczymy to, co się dzieje w Europie. No siłą rzeczy gospodarki są ze sobą skorelowane, no i ciężko jest oczekiwać, że Chiny będą cały czas zieloną wysepką. Dodatkowo front ukraińsko-rosyjski nie pomaga w poprawieniu nastrojów. Myślę, że o moście już każdy słyszał, dlatego nie będę gdzieś tam tego powielać, natomiast ataki, które zostały przeprowadzone przez weekend, doniesienia, które doszły do nas przez weekend, raczej wskazują na dalszą eskalację tego konfliktu niż jego zakończenie. Także kompilacja tych danych w postaci dobrego raportu N F P, czyli silnej polityki monetarnej, zawirowań większych za naszą wschodnią granicą między Ukrainą a Rosją, plus spowolnienie w gospodarce chińskiej otwiera nam ten tydzień niestety negatywnie i raczej tego będziemy oczekiwali po większości wykresów. Myślę, że możemy sobie zerknąć w kierunku bardziej kalendarza makro, a co nas dzisiaj czeka, a czeka tak na dobrą sprawę niewiele, bo jedynie o godzinie dziewiątej stopa bezrobocia z Turcji i poza tym, jeżeli chodzi o ten większy wpływ rynkowy, nie analizuję tutaj wydarzeń o niewielkim wpływie, to przemówienia o piętnastej Lane'a z Europejskiego Banku Centralnego oraz dwa przemówienia z Rezerwy Federalnej, czyli Evansa oraz pani Brainard. No i tutaj ona zamyka o dziewiętnastej trzydzieści pięć cały kalendarz makro pod względem wydarzeń, no i więcej tak na dobrą sprawę tutaj nie zobaczymy. Jeżeli chodzi o rentowności, to one doskonale tutaj widać, w jaki sposób potraktowały N F P. Ten wzrost piątkowy rentowności był naprawdę znaczny. jeden przecinek czterdzieści dziewięć procent na dzisiejszym otwarciu również notują, także zobaczcie, że rynek powrócił pomimo tej przeceny, którą tu widzieliśmy i te nastroje podczas tej przeceny wrześ-, między wrześniem a październikiem, bo to od dwudziestego siódmego, jak tutaj widzicie, września mniej więcej to wszystko się zaczęło. Jeżeli chodzi o przecenę rentowności, to zobaczcie, że tutaj ta poprawa nastrojów była widoczna. Indeksy odbiły, waluty odbiły. Trochę tej migracji kapitału w kierunku aktywów risk on widzieliśmy. Natomiast na tą chwilę odbijające rentowności nie wskazują na to, że ten ruch będzie kontynuowany. I to jest to, o czym <laughs> często mi pisaliście w komentarzach w ubiegłym tygodniu, za co bardzo dziękuję, bo słuchacie mnie uważnie. Ponownie rynki dyskontowały mini hossę, ponownie dyskontowały odbicie. Ponownie zapomnieliśmy o całym źle, które zostało wytworzone przez politykę monetarną. Gdzieś ten kapitał zaczął migrować w bardzo dziwną stronę. Oczywiście krótkoterminowe korekty, nawet takie solidniejsze, te głębsze, których, z którymi mieliśmy do czynienia w ubiegłym tygodniu, są jak najbardziej wskazane podczas spadków, natomiast dalej całe te wzrosty wydają się śliskie w obliczu tego, co, co dzieje się na rynku. No i otwarcie tego tygodnia rozpiątkowe dane pokazały, jak kruchy niestety był to prowzrostowy sentyment. Zerknijmy sobie e, może właśnie na, na wykresy, bo to nas głównie interesuje, jak to wszystko się pootwiera. Ja na razie nie wrzucałam żadnych ciekawych gdzieś tam rzeczy na, na Telegrama, bo jeszcze nie ma tych stref tak fajnie w tym tygodniu naznaczonych, w sensie coś tam już można, coś tam już zobaczymy, natomiast słuchajcie, nie jest to jeszcze do końca to, co ja bym chciała zobaczyć, jeżeli chodzi o, o notowania. Na zasadzie coś, jakieś strefy się rysują, natomiast nie jest to taka strefa, którą mogę Wam faktycznie wrzucić jako fajną i zadeklarowaną. No ten ruch risk off widzimy przede wszystkim pierwsze <laughs> podstawowe aktywo eurodolar. Już się pojawiły pytania na otwarciu, gdzie ten eurodolar może zlecieć, bo wszyscy się nagle obudzili, że jednak ten eurodolar wcale nie musi rosnąć i od piątkowej przeceny na N F P bardzo dużo pytań o tą walutę się pojawiło, także sobie omawiamy. Generalnie euro, eurodolec wybił już ze swojej takiej struktury popytowej już dawno. Te pierwsze wybicie strukturalne to było oczywiście przy wykroczeniu kolejnego dołka, czyli przekroczeniu dołka tego trendu prowzrostowego, który nam się utworzył do dołu. No i tu pierwsze wybicie ze struktury prowzrostowej, wejście w strukturę właśnie spadkową, czy po prostu w trend spadkowy. Drugie wejście w tą strukturę to jest oczywiście ten dołek i teraz jego retestowanie. No i to jest bardzo ciekawe miejsce do tego, by eurodolar poszybował jeszcze do dołu, bo mamy przetestowanie dołka wstecznego. No i patrząc na strukturę trendu, impuls, korekta, impuls, korekta, bardzo często dołki są miejscami, a jeszcze takie dołki, które mają charakter popytowy, gdzie trochę tego popytu się pojawiło, a tutaj przez ten knot widzimy, że się pojawiło. Retestowany drugi raz, no i na tą chwilę mówię o tym tutaj reteście, mamy pierwszy dołek, retest tego dołka, lekkie wybicie i bardzo często miejsca tych dołków są miejscami szczytów dla trendu, dla trendu spadkowego, czyli szczytów na korekcie. Zobaczymy, jak tym razem będzie, no ale na razie wszystko wskazuje na to, że raczej ten eurodolar poszybuje nam jeszcze do dołu. Na razie brak tego paliwa prowzrostowego. No i spójrzmy sobie na dolara do jena. Te piątkowe dane dotyczące N F P praktycznie <laughs> całkowicie pozwoliły dla dolara pokryć świeczkę jenową, czyli tą przeceną, o której pisaliśmy już naprawdę jakiś czas temu, głównie na Telegramie, chyba to pokazywałam nawet ze dwa razy, że patrząc technicznie to, co zrobił Bank Japonii na tej interwencji, tej wielkiej tutaj świecy, to nie było nic innego jak przecudowny rabat dla większości rynku walutowego do tego, by się załadować w tego dolara do jena. No i praktycznie ten ruch, zobaczcie, że cały został wyciągnięty. Czy Japonia zrobi interwencję? Dobre pytanie. Wydaje mi się, że jeszcze mogą sobie na to pozwolić, bo na tamtą interwencję zostało zużytych piętnaście procent wszystkich rezerw walutowych, także jeszcze trochę miejsca, oczywiście walut obcych, jeszcze tego miejsca trochę jest, żeby porobić tych ruchów na, na dolarze do jena, natomiast tak czy inaczej raczej tutaj bym się spodziewała przynajmniej lekkiej reakcji takiej podażowej poprzez właśnie to, że może jakaś część rynku, która nie zdążyła się na tej interwencji załadować, wycenia, że Bank Japonii zrobi to jeszcze raz. No patrząc na dolara, ciężko się oprzeć wrażeniu, że <laughs> będzie on rósł i raczej to jest droga ponownie wzwyż niż, niż w drugą stronę. Na razie funt do dolara wygląda najlepiej pod względem właśnie tej korekty, korekty spadkowej. No funt dostał bardzo mocno tutaj w kontekście tych podatków, w kontekście premier, która powiedziała, że te podatki będą obniżane, także na funcie ciężko jest doszukiwać się fajnych stref. Tu leżała taka całkiem przyzwoita strefa popytowa, mam na myśli tu na tej akurat świecy, natomiast ona już została przetestowana i raczej na tą chwilę będzie wybita, właśnie będzie to wybicie ze struktury takie czysto trendowe w poszukiwaniu tych dolnych granic popytowych. Na razie ja za bardzo ich, szczerze powiedziawszy, nie widzę. Euro P L N trochę nam się szorci po cztery osiemdziesiąt pięć na tą chwilę. Złoto również raczej do trendu spadkowego niż wzrostowego, ale to wszystko przez rosnące rentowności. Ropa całkiem fajnie się trzyma. Może pokażę właśnie jeszcze na Finvizie, póki jesteśmy, jesteśmy tutaj. Ropa już po dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa w związku z cięciami OPEC i rosnącym zgrzytem ukraińsko-rosyjskim. Oczywiście ten zgrzyt cały czas jest, nie mówię, że nie, natomiast to, że tam się dzieje źle, nie wspiera, nie wspiera szerokiego rynku, natomiast wspiera ropę, która perspektywy fundamentalne, o których już bardzo długo mówiliśmy, ma naprawdę dobre. I zostały one jeszcze potwierdzone właśnie przez OPEC tymi cięciami. Patrząc na rynek walutowy, tak widzicie, na, na razie dolar najlepiej in plus, najbardziej traci Australijczyk oraz Nowozelandczyk, czyli waluty antypodów. No i poza tym większość sektora, wszystkich sektorów i energetycznych, i indeksy oraz metale na razie na czerwono. Trochę lepiej radzi sobie sektor towarów miękkich oraz sektor zbóż, ale poza tym bez szału. WIX już szaleje od rana, także tej zmienności może jeszcze trochę nam w ciągu, w ciągu dnia przybyć. Wracając natomiast do tutaj naszych notowań, może teraz pójdziemy sobie w stronę indeksu, no tutaj też nie jest kolorowo. Rynki potwierały się niestety, stety, niestety, zależy dla kogo, spadkami, no i raczej na indeksach, przynajmniej fundamentalnie na razie nic się nie zanosi do tego, żeby one nam na tą chwilę rosły. Jeżeli chodzi o takie bieżące strefy podaży, popytu, jeżeli chodzi może o DAX-a, sobie weźmiemy teraz H cztery, to mamy tutaj tą głęboką taką strefę, <clears throat> strefę popytową. Ja myślę, że ją oznaczę też jakoś dodatkowo, żebyśmy ją mieli na później, bo ona nie została jeszcze przetestowana. To jest ta strefa, która utworzyła nam się tutaj na świeczce, ma potwierdzenie płynnościowe w świecach poprzednich, także ja pozwolę sobie ją w taki sposób zaznaczyć tutaj. Przynajmniej jakieś pierwsze reakcje popytowe mogą się pojawić i tutaj raczej ich będę oczekiwać. No DAX wymazał, zobaczcie, całą praktycznie <clears throat> linię tą prowzrostową, którą zrobił w ostatnim tygodniu. Nie zostawił za wiele, na co moglibyśmy zawiesić oko. No jest to rajd do góry, szybka korekta, niemożność wybicia ostatniego szczytu, dołek uplasowany niżej, no i rajd do dołu. No tutaj ciężko, ciężko wypatrywać czego innego. Natomiast <clears throat> pary jenowe. Jen troszeczkę nam się zaczyna umacniać w związku ze słabym złotem, rosnącymi rentownościami, choć tutaj nie powinien. Natomiast tak czy inaczej na jenie ciąży dalej ta duża presja w postaci ogólnej słabości, ogólnej nadpłynności i takiej nieudolności banku, który próbuje interwencjami walutowymi coś tam dla jena w krótkim terminie ugrać. Także drodzy Państwo, dzisiaj dzień może tak jak, <clears throat> tak jak się zaczął, tak i się skończy. Te nastroje raczej risk off będą szerzej widoczne. Oczywiście paliwem do wzrostu byłyby trochę lepsze informacje, choćby z frontu, choć tutaj raczej się nie zapowiada. Brak danych w kalendarzu, brak, brak jakiegokolwiek punktu odniesienia, że może być trochę lepiej dzisiaj. Na razie, na razie go nie widać na horyzoncie, a przynajmniej go na tą chwilę nie widzę. Część par walutowych, ta zdecydowana część oraz głównych indeksów, głównych surowców na razie konsoliduje między takimi głównymi strefami, także na pewno jakieś strefy zostaną powybijane. Na razie jednak nastawiam się bardziej na risk off tego dnia niż, niż jakieś konkretniejsze wzrosty. Także drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Widzimy się oczywiście jutro o godzinie dziewiątej. Troszeczkę więcej dokumentowania, mam nadzieję, że, że będzie w obliczu właśnie tych wypowiedzi bankierów. Natomiast zobaczymy, nie prognozujemy, zobaczymy. Dziękuję Wam serdecznie za udział dzisiaj i do zobaczenia jutro.